I właśnie jesteśmy na drugim meczu półfinałowym. Darek serwuje po jeden w gemach. Po drugiej stronie Kai, też bardzo groźny zawodnik. Zwycięzca turnieju Rosenhof Cup, Darek. No, zobaczymy, jak Darek teraz radzi sobie z serw- serwisem. Bardzo niebezpieczny serwis. Out. Drugie podanie i ładny slice. Zresztą Darek z tego słynie. Bardzo celne podania. <clears throat> Podejdziemy teraz do Kaja. Ostatnio zwyciężył w bonusie Ostatnio zwyciężył w bonusie turnieju w sześćdziesiątym dziewiątym Darek Hof Rosenhof Cup. dwa jeden Darek? dwa jeden? dwa jeden? Po jeden i trzydzieści zero. Darek zdejmuje bluzkę, to znaczy, że już jest rozgrzany i za chwilę będziemy kontynuować grę. Serwuje Kai. trzydzieści zero prowadzi.
W trzecim gemie. A i szkoda. Mogła się zapowiadać ładna akcja w wykonaniu Kaja. Niestety piłka nie przeleciała na drugą stronę. <clears throat> I w ten sposób mamy trzydzieści piętnaście dla Kaja. Ale Darek ładnie wybronił, ale piłka nie przeszła. I czterdzieści piętnaście Kai. O nie, jednak Kai wygrał gema i jest dwa jeden dla Kaja.